Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, zapraszam do kolejnego odcinka Roku w Winnicy Przybyłówka. Dzisiaj chciałbym wspomnieć również o bardzo ważnej rzeczy, mianowicie o badaniu gleby. Jest to, niektórzy mówią, że to fanaberia. Ja uważam, że jest to podstawa, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju uprawy, gdyż robiona systematycznie raz w roku widzimy, czy nasze rośliny pobierają, jaki nawóz lepiej pobierają, jaki nawóz gorzej pobierają, jeżeli stosujemy różnego rodzaju nawozy. Czego na starcie jest za mało, powiedzmy przy nawozach fosforowych i potasowych jest jeszcze czas, żeby je w jakiś sposób obficiej włączyć w program nawożenia. Potrzebują one więcej czasu, żeby się rozłożyć w ziemi i być przyswajalne pod koniec sezonu, kiedy to będą najbardziej potrzebne, powiedzmy podczas wybarwiania, dojrzewania owoców i drewnienia łozy w przypadku nawozów potasowych. Ważnymi szczegółami będzie w ogóle cały proces pobierania próbek. Jak to zrobić? Jest to naprawdę proste. Może zaczniemy od części takiej teoretycznej. Część teoretyczna polega na tym, że żebyśmy wiedzieli, gdzie te próbki wysłać, co z nimi zrobić. Próbki w każdym województwie, nie w każdym mieście wojewódzkim, tego nie sprawdzałem, ale w każdym województwie jest okręgowa stacja chemiczno-rolnicza, w której robi się różnego rodzaju analizy, między innymi badania ziemi. Ze strony tej okręgowej stacji można sobie pobrać, tutaj przygotowałem, można sobie pobrać taki formularz. W tym formularzu, o wiadomo, są podstawowe dane, czy się chce fakturę, czy nie. I określona jest również, co jest bardzo ważne, cena za poszczególne badania, w zależności od tego, co komu potrzeba. Tutaj ja zawsze korzystam z tej próbki ogrodniczej, zresztą tak to jest nazwane, że jest to formularz zamówieniowy na próbki ogrodnicze, takiego szukamy. Proszę bardzo, pH, zasolenie, azot, fosfor, potas, magnez, wapń, chlor. Aktualna cena 52 zł 48 groszy, czyli wydaje mi się, że niewielka, żeby mieć informację na temat, co w glebie jest, co nasze rośliny mają do dyspozycji, w jaki sposób pobieramy. Ja sobie na prędce, kiedy to potrzebowałem kilka lat temu, przygotowałem na bazie takiego wzorem <laughs> takiego narzędzia profesjonalnego do pobierania próbek, który tutaj ma taki rowek, z którego się tą ziemię wysuwa po jej pozyskaniu. Jak widać, już spęczona na 1500, 100, 900 sposobów i służy mi już dobrych kilka lat. Ścięta pod skosem, żeby lepiej się zagłębiała w ziemię. Zaznaczony jest głębokość, w której najczęściej pobieram, dodatkowo jeszcze 30, gdybym potrzebował coś tam więcej. Jak to w praktyce wygląda? Próbki pobieramy nie z jednego miejsca, tylko próbki pobieramy z całego terenu, więc jeżeli bym chciał tutaj w tym tunelu, a niestety jeszcze musimy skorzystać z tunelu, bo mimo że jest marzec, końcówka marca, na dworze mamy +1 stopień, zaczyna sypać śnieg, także informacje trzeba przekazać, więc jeszcze na ten czas trzeba było skorzystać z tunelu. Z okolicy około korzenia, nie przy samym korzeniu, żeby nie uszkodzić, mamy tą skalę, wbijamy sobie rurkę do zaznaczonej głębokości, wyciągamy do wiaderka, zawartość wypłukujemy. Idziemy sobie dalej, gdzieś z kolejnego miejsca, powiedzmy z tego rzędu. Dołek oczywiście najlepiej zasypać. I tak, no już nie będę tutaj dla potrzeb tego filmu chodził po wszystkich miejscach. Ziemia, tutaj oczywiście będzie jakaś większa ilość tej ziemi, bo to nawet z kilkunastu miejsc. Im większej ilości miejsc pobranych z całego terenu, tym dokładniejsze badanie. Tą ziemię należy teraz dokładnie wymieszać, te bryłki rozbić. Nawet w tej chwili na dworze byłaby ziemia chyba zbyt wilgotna, by trzeba było ją wstępnie przesuszyć, żeby ją dobrze wymieszać. W tunelu już jest. Wymieszamy. Dobrze. Wystarczy. Teraz najlepiej do badania będzie potrzebny około litr. Ja sobie tu przygotowałem akcesoria. Woreczek foliowy. Nic więcej nie potrzeba.
Jeden w zapasie, może też się przyda, może się przerwać. Napełniamy woreczek do około masy 1 litra. To jest około tam, powiedzmy, tyle, co się zmieści w słoiku listowym. No ja już sobie tu wcześniej przygotowałem, no można jeszcze troszeczkę. Ja sobie wcześniej przygotowałem nalepkę, bo luźne kartki to wiadomo, jak to z luźnymi kartkami. Dobrze jest jakoś tak mocno nie wiązać, nie zaklejać tego woreczka, ponieważ panie stacji badania będą miały wtedy łatwiejszy dostęp do tej naszej ziemi. Wystarczy jakąś gumeczką sobie, nie będą musiały rozrywać tego woreczka i wysypywać tej ziemi, tylko będą mogły tą ziemię sobie z tego woreczka pobierać. I teraz co? Żeby próbka się gdzieś tam licho nie śpi, żeby próbka się gdzieś tam nie pomyliła z inną. No ja sobie swego czasu kupiłem w hurtowni papierniczej taki cały wałek z etykietami czystymi, co się naprawdę przydaje nie tylko do tego badania, ale do zaznaczania różnych rzeczy. Już sobie wypisałem podstawowe dane, imię, nazwisko, które będzie na kwestionariuszu na tym zamówieniu badań, imię, nazwisko, próbka, oznaczenie. Tutaj akurat jest jedna, więc próbka numer 1 wystarczy. Przyklejamy do woreczka. Ja to zawsze wszystko wkładam w jeszcze jeden woreczek. I teraz można to albo osobiście zawieźć do stacji, albo w kartonik wypisać list przewodowy, zamówić kuriera i w drogę. I niech sobie te badania wykonują. Czas oczekiwania na takie badania nawet no, w niektórych, w czasie takiego wiosennego takiego spiętrzenia takich badań to nawet i 3-4 tygodnie, więc warto zrobić wysłać tą próbkę wcześniej. Wiemy, że w uprawie winorośli bardzo istotnym są również zależności nawozowe, między innymi kluczowa dla rozwoju winorośli relacja potasu do magnezu, gdzie potasu powinno być przynajmniej 2 razy tyle co magnezu. Dopuszczalne jest nawet 6 do 1, czyli 6 razy więcej potasu do obecności magnezu. Nie dowiemy się, ile u nas jest w glebie, dopóki nie będziemy mieli miarodajnego badania, pomijając już inne kwestie tak znaczącego pH, czy chociażby azotu, czy fosforu do wzrostu korzeni, do rozwoju korzeni, czy fosfor również do kondycji kwiatów i zdolności do zapylania. Także jest to naprawdę, naprawdę bardzo korzystne i potrzebne. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Kłaniam się, Piotr Przybył.